Zwycięskiego składu się nie zmienia. Z takiego założenia wyszedł trener Soły, który wytypował do gry identyczną jedenastkę jak na meczu z Przeciszową Przeciszów. Tym razem nie było już tak efektownego wyniku, ale i rywal był bardziej wymagający. Goście podjęli rękawice i stoczyli z Sołą bój, który zakończyć mógł się różnie. Początek był mocny w wykonaniu obu zespołów. W dwunastej minucie Łukasz Ząbek dośrodkował z lewej strony w pole karne. Do główki najwyżej wyskoczył Bartłomiej Jasiński i skutecznie zamknął wrzutkę lewoskrzydłowego gospodarzy. Paweł Kozub nie wykorzystał sytuacji sam na sam z bramkarzem. Chwilę później po jego wrzutce bliski szczęścia był Krzysztof Domagalski. Jakub Snadny przejął piłkę jeszcze przed obrońcą i pokonał w sytuacji jeden na jeden Patryka Muchę. Przy stanie dwa zero dla Oświęcimian tempo pojedynku zdecydowanie osłabło. Kibiców z letargu obudził w trzydziestej trzeciej minucie Łukasz Ząbek, który kropnął z dystansu w poprzeczkę.
W drugiej części gry podopieczni Sebastiana Stemplewskiego nie forsowali tempa i bardziej czekali na to, co zrobi rywal. W sześćdziesiątej minucie Jakub Snadny pognał na bramkę z obrońcą za plecami, jednak tym razem znacznie przestrzelił. Osiem minut później było już po wszystkim. Paweł Cygnar szybko wznowił rzut wolny z lewej strony boiska, czym zupełnie zaskoczył defensorów Jutrzenki. Piłka trafiła do Łukasza Ząbka, a ten w sześćdziesiątej ósmej minucie strzelił bramkę. Panie trenerze, nie było to najlepsze spotkanie w dniu dzisiejszym. No, widziałem bardzo mocno wysuniętego jednego zawodnika, który praktycznie czekał na te piłki. Te piłki trafiały do niego, jednak troszkę z moim zdaniem tutaj z celnością było na bakier. Jak to by pan ocenił?
Na pewno to wyglądało w ten sposób, że pierwsza połowa, można powiedzieć, dobra w naszym wykonaniu. My prowadziliśmy grę, my stwarzaliśmy sytuacje, mieliśmy naprawdę tam z trzy cztery sytuacje bardzo dogodne do, do strzelenia bramki. Zabrakło tej kropki nad i. Straciliśmy no dwie bramki po, po bardzo prostych błędach naszych. No i to ustawiło spotkanie na drugą połowę.
Soła, mając dwie bramki w zapasie, praktycznie no, grała cofnięte, bardziej defensywnie, liczyła na, na kontry i, i, i w tej drugiej połowie wyszła z dwoma bardzo groźnymi kontrami, gdzie to mogliśmy stracić, stracić bramki. My niestety sami nie, nie potrafiliśmy się przebić przez ten mur i zagraliśmy naprawdę bardzo słabo tą drugą, drugą połowę i, i no, w tej drugiej połowie w szczególności no, Soła grała bardzo mądrze, a my znowu wręcz odwrotnie. Jak można pochwalić zespół za, za pierwszą połowę, za y, myśl, za rozegranie akcji, za stwarzanie sytuacji, to niestety w drugiej połowie y, tego praktycznie nie było.
Zgadza się. Panie trenerze, mam takie pytanie, no bo w każdym w zasadzie meczu trzeba wybrać zawodnika meczu. No w tym przypadku ktoś i tak obronił ten wynik, który nie był aż taki rażący. Kogo by pan mianował takim zawodnikiem w dniu dzisiejszym?
No myślę, że, że no dużo wiatru zrobił ten siódemką u was y, zawodnik, bo praktycznie co piłka za pleca, a dysponuje widać bardzo dużą szybkością. Moi obrońcy no, mieli sporo z nim problemów. No i tak, tak też praktycznie padła ta, ta druga bramka, gdzie uczulałem zawodników na jego szybkość. Mieli zagrać z asekuracją. No niestety dwóch wyskoczyło do piłki, przeszła, no i nie byli w stanie już dogonić. No i ta druga bramka no, praktycznie też już Sole pozwoliła troszeczkę na, na inną grę w drugiej połowie.
Zgadza się. Mam jeszcze takie pytanie, czy w takim wypadku przed następnym spotkaniem jakieś konkretne założenia, coś nowego do przetrenowania, czy konsekwentnie gramy to, co gramy i mamy nadzieję na, na punkty?
Nie no, no myślę pan, że, że yy, to nam się też tak dosyć często zdarza, że nie potrafimy utrzymać tego rytmu meczowego przez dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt minut. Yy, mamy yy, taką tą grę szarpaną, albo pierwsza połowa fatalna, a druga znowu bardzo dobra, albo, albo na odwrót, tak jak w dzisiejszym, w dzisiejszym meczu. I tu chyba widzę ten naj, największy mankament w naszej grze, że yy, tego rytmu gry, yy, zaangażowania, yy, mądrości piłkarskiej brakuje na dziewięćdziesiąt, na dziewięćdziesiąt minut.
Rozumiem. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.
Panie trenerze, bardzo ładne spotkanie, wynik, no i trzy punkty. Jak by pan to ocenił, tak w skrócie?
Trzy punkty, czy bardzo ładne spotkanie. No na pewno było to słabsze spotkanie niż z Przeciszowia, gdyż no, drużyna lepsza. Widać może lepsza, podjęła walkę w pierwszej połowie. Powiedzmy szczerze, że co mieliśmy, to wykorzystaliśmy. Może tam jeszcze było jeden, drugi, druga sytuacja, gdzie jeszcze można było to włożyć, nie wpadło.
Panie trenerze, w takim wypadku muszę też troszkę skarcić. Mieliśmy, mm, drużyna miała bardzo mocno wysuniętego jednego zawodnika. On sukcesywnie przyjmował tą piłkę, no i mimo tego, tych dwóch punktów przewagi, gdzie w pewnym momencie mieliśmy, no ta gra jednak była troszkę niebezpieczna. No i nasi, nasi no, puszczali bardzo tak swobodnie tych zawodników. No i rodziły się takie, takie sytuacje.
E, na pewno było tak, ponieważ ten błąd musieliśmy skorygować w przerwie, gdyż no, grali napastnicy, którzy się cofali po te piłki. Dlatego no, nie było czegoś takiego, że któryś z zawodników, któryś z obrońców wyskakiwał do niego, tylko po prostu go odpuszczał. I może stąd się brało takie troszkę nieporozumienie.
Rozumiem. Jeszcze jedno pytanie. trzydziesta piąta minuta pierwszej połowy. W zasadzie to była taka, taka piłka, gdzie, gdzie strzeliliśmy na bramkę, ona odbiła się od poprzeczki, uderzyła. Jak pan to widział, tak z punktu widzenia jeszcze wtedy zawodnika, bo był pan na, na, na murawie, yy, czy tam był gol, czy raczej tego gola nie było?
To znaczy ja byłem za daleko, tak samo w meczu z Niwami, gdzie Paweł Cygnar strzela od poprzeczki, odbija się powiedzmy gdzieś tam koło linii. Mhm. Też byłem za daleko, żeby ocenić, czy była bramka. No, na pewno szkoda tej sytuacji, gdyż e, mogliśmy iść też do końca na tę piłkę, bo tam się odbiła, mieliśmy szansę jeszcze dobić tą piłkę, troszeczkę może zawahanie chyba e, Kuby Snadnego, o ile dobrze pamiętam, ale no, no szkoda, szkoda to, że to nie wpadło, to by troszkę uspokoiło jeszcze bardziej.
Rozumiem. Zgadza się. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Dziękuję również.